Krzysztof Felczak, nowy dyrektor Pionu Sportu i Szkolenia Polskiego Związku Piłki Siatkowej. Witam Cię, Krzysztofie. dwadzieścia pięć dni jak piastujesz tę funkcję, ale wróćmy do pierwszego marca, a właściwie może sytuacji, kiedy otrzymałeś e, propozycję, wahałeś się, był stres, trema, czy też miałeś takie wrażenie, że jest to obszar, który jest twoją domeną i sprostasz no niełatwemu zadaniu.
W istocie rzeczywiście odłożyłem ten moment objęcia obowiązków, bo chciałem się po prostu przymierzyć do tego i zastanowić. Oczywiście szkolenie nie jest dla mnie dziedziną obcą, pracuję w tym od kilkudziesięciu lat. Oczywiście poziom wyzwań, skala zadań, która się na tym stanowisku pojawia, no to jest absolutny top i high level. Tym bardziej, że no Polska Federacja jest czołową z federacji na świecie i no nie ukrywajmy, skala wyzwań, jak to powiedziałeś, jest z tych najwyższych. Chcielibyśmy utrzymać ten poziom, jaki prezentują choćby męskie reprezentacje, doszlusować do nich pozostałe sfery naszej rywalizacji międzynarodowej. I po rozważeniu tych wszystkich elementów, a myślę, że jest to jedna z takich propozycji, którym się no, nie odmawia, które trzeba podjąć w życiu zawodowym, postanowiłem to wyzwanie przyjąć.
Rekomendował cię na to stanowisko Włodzimierz Sadalski, dotychczasowy dyrektor pionu. To chyba miłe, że właśnie mistrz świata, mistrz olimpijski i człowiek, który trzynaście lat pełnił tę funkcję, dostrzegł twój wysiłek i twoje osiągnięcia. To ułatwiło ci ten start?
Na pewno my z Włodkiem odbyliśmy kilka rozmów dotyczących właśnie tychże obowiązków. Mogę mu z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować za taką życzliwość i szczerość, otwartość w przekazywaniu jakby tajników pracy na tym stanowisku. My mieliśmy okazję współpracować w kontekście zespołu metodycznego, który Włodek prowadził przez lata, a ja z kolei z ramienia projektu siatkarskich ośrodków szkolnych miałem przyjemność w tym zespole brać udział. Pełniłem taką funkcję pełnomocnika do spraw szkolenia chłopców, łącznika między tym zespołem a Szkołą Mistrzostwa Sportowego w Spale. No i niejednokrotnie wymienialiśmy różne poglądy na szkolenie siatkarskie w Polsce, na ten system, który aktualnie mamy.
I jeszcze raz powtarzam, no chciałbym serdecznie tutaj Włodkowi podziękować za, za przekazanie mi tych tajemnic i jednocześnie taką życzliwość w kontekście objęcia tych obowiązków po nim. Miał piękną kadencję, nie ukrywam, że każdy na tym stanowisku będzie się mierzył z tą piękną kadencją Włodzimierza i sukcesami, które w tym czasie odnosiła polska siatkówka.
Czyli miałeś takie miękkie wejście, ponieważ zarówno jako pełnomocnik, o czym wspomniałeś, jak i koordynator regionalny siatkarskich ośrodków szkolnych, wiesz, jakie są atuty i jakie być może jeszcze obszary, które warto zagospodarować w szkoleniu. I właśnie priorytety, które sobie postawiłeś na początek pracy.
No tutaj priorytety wynikają z czasu objęcia tych obowiązków. No, podstawowa sprawa to, to taka, że mamy rok olimpijski, e, musimy przygotować e, wszystkie reprezentacje, które do tego startu będą się przygotowywały, stworzyć im jak najlepsze warunki i niejako z biegu już e, wszedłem w te meandry różnych zadań, które są z tym związane. Druga sprawa to są reprezentacje młodzieżowe, które będą się przygotowywały do kolejnych mistrzostw Europy czy mistrzostw świata na świeżo. Obie nasze drużyny, dziewcząt U szesnaście, Artura Wójcika i chłopców U siedemnaście, Konrada Copa, wróciły właśnie z kwalifikacji na E W Z ie. Chłopcy zakwalifikowali się do Mistrzostw Europy, to tak na właśnie świeżo, a zespół dziewcząt będzie się przygotowywał do turnieju barażowego, o który zresztą też Polska Federacja, o jego organizację wystąpiliśmy. Natomiast w takiej dalszej perspektywie chciałbym zacząć od diagnozowania różnych obszarów. Ja myślę, że znam dosyć dobrze sytuację właśnie w tych różnych obszarach szkolenia, czyli siatkówka plażowa, siatkówka kobiet, siatkówka mężczyzn. I dałem sobie taką perspektywę dwóch, trzech miesięcy na to, żeby wyznaczyć pewien własny projekt na realizację tychże zadań, na może usprawnienie niektórych sfer i tak jak mówiłem, doprowadzenie do tego, żeby w każdym aspekcie polska siatkówka przypominała ten obraz męskiej reprezentacji, czyli aktualnych mistrzów świata.
F I V B ogłosiło bańkę, która będzie w Rimini. Nie do końca są znane zasady. Mówiłeś o kwalifikacjach juniorek młodszych do Mistrzostw Europy. Też wymaga to pewnych przesunięć, jeśli chodzi o rozgrywki krajowe. Pandemia powoduje, że chyba zupełnie inaczej się funkcjonuje i pandemia wyznacza jednak działania niestandardowe.
No, pandemia przede wszystkim Jakby skomasowała nam wiele zadań w bardzo takim krótkim czasie. Stary sezon dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia skończył się w październiku. To spowodowało przesunięcie rozgrywek młodzieżowych, które są dla nas oczywiście bardzo ważne. Na to nałożyły się właśnie kwalifikacje na E W S I, które miały się odbyć w ubiegłym roku kalendarzowym, w grudniu, a odbyły się właśnie teraz, w tych marcowych czasach. I nie ukrywam, że dosyć dynamicznie trzeba było niektóre sprawy właśnie realizować. I to jest jakby syndrom tutaj tych czasów. Na to nakładają się regulacje epidemiczne, które, których musimy przestrzegać. Między innymi wczoraj pracowaliśmy nad tym, jak teraz ten nasz zespół dziewcząt, jaką ścieżką mamy poprowadzić te przygotowania, żeby to były przygotowania, tak, mówimy o zespole U szesnaście, żeby to były przygotowania bezpieczne, a z drugiej strony efektywne i umożliwić tym dziewczynom spełnienie ich marzeń, czyli um, wyjazd na Mistrzostwa Europy w lipcu.
Juniorki młodsze, mówimy o juniorkach młodszych. Teraz jako szef będziesz też egzekwował e, pewne oczekiwania od reprezentacji narodowych, to może żeby nie za szeroko, ale oczekiwania wobec reprezentacji męskiej i żeńskiej, seniorek i seniorów.
No, wiadomo, o czym marzymy, jeśli myślimy tutaj o reprezentacji męskiej. Polska czeka na medal olimpijski już od długiego czasu i to jest marzenie zarówno zawodników sztabu, jak i tutaj całego managementu, który przy tym pracuje. Po igrzyskach za chwilę są Mistrzostwa Europy. Dla jednej reprezentacji żeńskiej będzie to taki główny punkt w tym sezonie. Dla reprezentacji męskiej myślę, że uzupełnienie sezonu po tym, mamy nadzieję, intensywnym w przeżycia i takie pozytywne doznania starcie w Japonii. I to są jakby te najbliższe horyzonty dla tych zespołów. Oczywiście no, chcielibyśmy, żeby te nasze aspiracje sięgały jak najwyższych miejsc, żebyśmy mogli spełniać również marzenia kibiców o tym, że no, w Europie jesteśmy bardzo znaczącą siłą i możemy właściwie przy każdym starcie lokalizować nasze apetyty gdzieś w okolicach podium. Czekają mnie, myślę, rozmowy z oboma trenerami, zarówno z Jackiem Nawrockim, jak i Vitalem Heynenem, i postaramy się wspólnymi siłami umożliwić właśnie prowadzenie tego szkolenia właśnie ku tym wyżynom siatkarskim.
Czyli tak reasumując, życzysz sobie, żeby pierwszy rok twojej pracy był rokiem medalowym.
Ja myślę, że każdy rok, ten olimpijski szczególnie, ale każdy następny na pewno będzie zawierał w sobie oczekiwania medalowe. Jakkolwiek byśmy nie podchodzili, czy to będą reprezentacje młodzieżowe, czy to będą reprezentacje seniorskie, plażowe, czy halowe, no to będziemy robili wszystko, żeby zbudować program właśnie osiągania tych celów. Bardzo by nam na tym zależało. Polska siatkówka ma szczęście, myślę, do bardzo fajnych programów młodzieżowych, a to tam zaczyna się ta ścieżka zdobywania właśnie wyżyn. I chciałbym, żeby te programy od Kindera począwszy, począwszy poprzez siatkarskie ośrodki szkolne, kadry wojewódzkie, młodzieżowe kadry, mogły rozwijać nasze talenty, bo w Polsce talentów siatkarskich nie brakuje. Chcemy stwarzać im taką fajną ścieżkę rozwoju i dzięki temu będziemy później mogli liczyć się na tej arenie międzynarodowej na szczeblach seniorskich.
Więc życzę Tobie i nam wszystkim, szczególnie naszym fantastycznym kibicom, aby Twoje cele i Twoje oczekiwania zostały spełnione, bo będziemy się razem mogli radować z Twojego i naszego wspólnego sukcesu.
Myślę, że będą to trudne zadania, ale nie ukrywam, że znajduję w tym przyjemność. Jestem w szkoleniu, tak jak wspomniałem, od kilkudziesięciu lat i nic nie czyni tej pracy bardziej atrakcyjną niż właśnie podążanie ku właśnie takim celom bardzo ambitnym, medalowym, rozwoju naszych talentów <clears throat> i kreowania pięknych wydarzeń siatkarskich, z których polska siatkówka słynie.